Dobra, siemanko, z tej strony Kuba i dzisiaj nagrywamy sobie przegląd sklepu i wyszły dzisiaj dwa nowe skiny. I to jest Zakochanka, naprawdę bardzo fajny skinek. X, no może być. Dobra, i teraz zestaw bombowych barw. Ten skin naprawdę bardzo fajny, polecam kupić. Tęczorazet, kozak skinek też, kozak kill off polecam kupić. Mi się mega podoba. Dobra. No jest ten chłop. Nie podoba mi się zbytnio. A i lotnia. Lotnia może być. Dobra, i przechodzimy dalej. Soczysty strażnik. No to nie jest skinek taki do grania, tylko to jest skin taki bardziej memowy. Ale jak ktoś lubi skin memowy, to polecam kupić go. Dobra. Też jest bardzo fajny kill off, lód na patyku. Polecam go kupić. Dyspozytorka ma nowy styl. O taki. Z maską taki. O, plecak słonecznik. Zaraźliwy. Fajna emotka. Tablica z wynikiem też bardzo fajna emotka. No i te zestawy dwa, Harley Quinn i ich. No i jeszcze jest dzisiaj miłosny cień. Łamacz serc, dziesiątka, mega kill off, czekolama, Clash, no i jeszcze lotnia Pentunia. I jeszcze jak podoba się przegląd sklepiku, to zapraszam do subskrybowania po więcej i wpisywać kod w sklepie Rednix. Nara.